Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na vloga. Jest poniedziałek, jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt. My z mężem i z małą jedziemy na zakupy. Nie spożywcze tym razem, hurra! Zawsze zakupy spożywcze. Jedziemy, tak sobie wiecie się, jak, jak to mówią u nas, odchamić. Jedziemy, może do, tak, nie może, zapewne do T K Maxxa i na pewno coś zjemy i zobaczymy, jakie tam sklepy są, wiecie. Nic konkretnego w sumie chyba nie potrzebujemy, zobaczymy. Także zapraszam.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up.
Witam wszystkich serdecznie we wtorek. Pomalowałam się, jadę na zakupy. Widzicie, Santi jeszcze w połowie ubrany do szkoły, zaraz wyjedziemy do szkoły i chyba po prostu pojadę od razu po szkole na małe zakupy spożywcze i zabiorę koleżanki chyba. Jeszcze co, zobaczę, co oddzwonią, bo nie wiem, czy wiecie, niezaplanowany taki wyjazd, także na szybko. Tak? No, Santi się śmieje. O, a zobaczcie, mam taki sweterek.
Hi.
Nie kobaltowy, nie wiem. Hi, Santi! Bardzo mi się podoba. Idziemy myć buzię, ok? Rozpakowałam już zakupy i chcę wam pokazać. Byłyśmy z dziewczynami w Charity Shop i kupiłam sobie dwie rzeczy. I jedną to jest taki golfik z River Island, słuchajcie, rozmiar dziesiątka. Zobaczcie, taki kolor to taki zielony, trochę taki szaro-zielony zmieszany, słuchajcie. O, nie wiem, czy to dobrze widać, on ma takie proszkowany jest, nie? Rękawy widać, że ma długie. Yy, sprawdzałam skład, to tam nie był jakiś zły. Poczekajcie.
O, sto procent cotton, widzicie? sto procent bawełny, także żadnych tu ani plam, ani zniszczeń nie ma. I wiecie co, ja lubię golfy. W sumie lubię golfy najbardziej i lubię takie dekolty właśnie V, w serek, jak to tam się nazywa. E, tak mi się wydaje, że tak może najlepiej dla mnie wygląda, chociaż też noszę, wiecie, takie. Ale no, e, golfik. Także tak. Mm, przymierzyć. Chcę przymierzyć, tylko wiecie, mam make-up. To ściągnąć to bez problemu, ale golf przymierzyć to może być ciężko. I słuchajcie, ile kosztował? To w takim sklepie Vincent trzy euro kosztował ten akurat. O. Jedną bluzkę jeszcze wzięłam. Taką, zobaczcie jak ona, ona jest taka trochę oversize. Kremowa, z takimi paskami, o. Też widzicie, deko w serek. Taki dosyć fajny ma materiał. Yy, nie pamiętam jak ja wyglądam, nie przymierzam jej. Yy, z tymi takimi rękawami, one spuszcz-, takie spuszczone, nie wiem jak to się nazywa. Wiecie. Zobaczę, ale może będzie dobrze, nie wiem. Przymierzę zaraz, bo ona ma taki szeroki yy, ten, ona jest z Dunsa w ogóle, Dunnes Store. To jest rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści osiem i jest zrobiona pięćdziesiąt wiskozy, trzydzieści poliester i o, i dwadzieścia procent lnu. Także w sumie spoko, co? No, taka dosyć fajna, wyglądała na ten. I słuchajcie, miała nawet ze swoją jakby nową metkę i tam była wtedy na dzisiaj, bo to na Dzień Kobiet, jutro jest Dzień Kobiet, mieli promocję z dwadzieścia procent taniej na rzeczy, które są z nowe, z nowymi metkami. Także za to zapłaciłam, ona powinna cztery, a ja zapłaciłam trzy, ile? trzy dwadzieścia. <laughs> Tak? No chyba tak, no. O, za to. Także przymierzę. Mi się wydaje fajne na lato, tak właśnie lato, teraz na wiosnę, no wiosnę to wiecie, jeszcze tutaj u nas wiosna to taka chłodna, ale coś na ten. Mm? Przymierzę wam, no przymierzę, o. A jeszcze chciałam pokazać, widzicie, bo ten, ja to tak w moich kolorach kupuję, wiecie, <laughs> w jesiennych kolorach. I ten kolor golfiku, nie wiem jak to wygląda, zawsze na kamerach to trochę inaczej. Widzicie? To jest kolor Light Sage. Nawet w kamerze to może i nawet lepiej wygląda. Trochę jaśniejszy. Ten jest golfik troszkę ciemniejszy, ale słuchajcie, w tej palecie, co ja y, mam jesiennej, to wszystkie te kolory, które są pomiędzy, czyli nawet macie brązowy i tu macie, to jest kamel, nie wiem jak widać, to każdy odcień pomiędzy tymi kolorami też jest dla mnie dobry, nie? Albo co tutaj macie, beże, takie różne, czy pomiędzy zielonymi, wiecie, tu macie ciemną oliwkę, tu macie jasną oliwkę bodajże, tak? I każdy jakby odcień pomiędzy tymi kolorami, jas-, jaśniejszy, wiecie, od tego i ciemniejszy od tego, wszystko pasuje, tylko w ten deseń. I tak oni, jak mnie uczyła pani, to Przykładamy właśnie w ten sposób, na przykład do ubrań. Otwo- można otworzyć tą paletę sobie oczywiście. I wiecie, przyłożycie i tak patrzycie, wpasowuje się w odcień, jakby wiecie, się nie odróżnia mocno. I możecie nosić. Tak samo ten go, te, ta bluza, w ogóle bluza to sweter za euro albo dwa maksymalnie kupiłam. Kiedyś pokazywałam w jakimś tym, ona też jest fajna, słuchajcie, to jest ten kolor oyster, no oyster, heliotrop. Widzicie, jest trochę ciemniejszy, ale jak najbardziej pasuje. I no ja, wydaje mi się, że nie wiem jak to wygląda, wiecie, mam trochę makijażu, oczywiście już usta mi się zjadły, ale uważam, że bardzo podbija tą urodę moją oczy, fajnie tak wyglądają, no. Moją urodę. No, także jestem zadowolona przymierzem. Fajna bluzka chyba, co? Wiesz, czym się bardzo... Nie, dobrze, ten rękaw nie wygląda źle. Chyba nie, nie wygląda źle. Wiecie co, dla mnie, bo ja mam, nie wiem, widać, że mam szerokie ramiona, także mi się wydaje, że ten dekolt jak jest taki otwarty, to troszkę to przełamuje. I też, wiecie, jakie dla mnie... <laughs> Pamiętam, chyba jeden tylko w sumie ten typ rękawa, jak pani mówiła mi, żeby nie brać coś takiego chyba, o. Wiecie co? No, chyba się nazywało cap, cap sleeve? Jakoś tak, że no chyba coś takiego, widzicie, tak wtedy szeroko, a to mi się wydaje, że fajnie, ja mam ciemny stanik pod spodem, to teraz go przebija, ale wiecie, mam takie cieliste też. Wiecie co? Elegancka taka, co? Ale i może by właśnie do jeansów. Te jeansy, zastanawiam się, które będę farbować, albo te, albo te drugie, mam jeszcze je inne. Chcę przefarbować je na bardziej właśnie jesienny kolor. E, widzicie, ja tą bluzkę sobie tu wsadziłam. Ale podoba mi się, tu można, tu zostawiłam. Ja tak zazwyczaj właśnie noszę tak, że tył rozpuszczony, a przód w tym, w spodniach, albo oba, wiecie. I, ale nawet fajnie do eleganckie, do takich spodni beżowych, eleganckich, albo nawet do jakichkolwiek w sumie by pasowało. No. Fajnie i myślę, że też dobrze do mnie wygląda do twarzy. Mam ciemno, bo o, się słyszę, ktoś idzie. Yy, nie chciałam właśnie tam gadać za bardzo. O, przyszła młoda. Ale super, zadowolona jestem. Super. Cześć, kochanie. Młoda trochę chora i mnie też zaraziła, także mnie już w gardle drapie. Świetna bluzka, co? Teraz golf. I zobaczcie ten golfik. Słuchajcie, nie wiem jak to światło ustawić, bo teraz słońce zaszło. I zobaczcie golfik. Spoko, co? Fajny kolor, fajny, o. Super mi się wydaje wyglądać. Zaraz nałożę wam też marynarkę wzięłam. I tu długi i ma długie ręce, rękawy. Już dla mnie spoko. Słuchajcie, chyba... Wiesz co? A nie, mam jeden t-shirt w tym kolorze. Myślałam, że nie mam. Poczekaj, Kati. Pokaż. Drugi t-shirt. No. Podobny? No, trochę ten bardziej widzicie, ale to też w ten deseń, o. Ten t-shirt też znalazłam, super skład. <laughs> Znalazłam kiedyś w Charity za dwa euro, a ten golfik trzy euro z River Island. Słuchajcie, na przykład mam tu marynarkę. O, mała do mnie przyszła. No zobaczymy.
Też może być? Co myślicie? O, okulary zdjęłam, nie widzę teraz siebie. Co, nice? What do you think? Nice? Nice. Słuchajcie, ja też e, się nauczyłam e, golfy, ja wywijam zazwyczaj też teraz się co? Do środka, nie na zewnątrz, tylko do środka i one niby tak może ładnie wyglądają. Czasami wiecie, jak wam się golf tu trochę jakby rozciągnie, to też jest dobry sposób, nie? To jest ciężko wywinąć, nie? Nie widzę. Robisz kawy, Kati? No mniej więcej tak, zobaczcie. No, chyba nawet lepiej tak wygląda niż tak na zewnątrz. Chociaż on ma takie tu odcięcie. Ale fajnie, co? Słuchajcie, mierzyłam jeszcze takie fajne, eleganckie spodnie właśnie w coś w tym deseń, w taką kratkę. I były fajne, by, podobały mi się bardzo, ale dla mnie były za małe, trochę za ścisłe, na jedną koleżankę były za duże, a no na drugą pasowały <laughs> idealnie, także która z nas wzięła? Chyba pięć euro i bardzo fajny materiał i szukam takich spodni, ale wiecie, powoli, powoli, ja się nie spieszę w sumie z tą szafą swoją buduję właśnie, staram się zbudować w mój styl i w mój kolor, <laughs> w moje kolory, o, w te. I już mam dużo rzeczy, tak wydaje mi się, że mam sporo rzeczy, ale na przykład szukam jeszcze, przydałby mi się żakiet, bym chciała jeden, jakiś taki, nie wiem, czy właśnie beżowy kamel taki, mm, czy nawet w coś w tych takich zieleniach może? Nie wiem, bo mam ten, mam takiego z H and M-u, taką jasną marynarkę. Tak myślę, że mi się jedna przydała, bo bardzo lubię w ogóle. Jeszcze jedna mi się przydała, bardzo, bardzo lubię. I co jeszcze? A, i wiecie co, tak sobie mi się marzy sweterek, on zaraz mi zepsuje, mała tutaj stoi. Yy, sweterek w serek, ale właśnie taki kremowy, taki jasny. Z jakimś dobrym składem. Też tak mi się wydaje, fajnie, elegancko wyglądał i do jeansów, i można nawet do spódnicy przecież, nie? Zimą. No. A na lato mi się wydaje, że mam sporo w sumie ubrań, także tyle. Myślę, że spotkamy się jutro.
Wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet. Ja dzisiaj w prezencie dostałam to, co wzięliście i cztery godziny snu. <laughs> Tak, cztery godziny snu, zrobiłam cztery pralki w nocy nad ranem, no powiedzmy nad ranem, no. Suszyłam, mówię, zużyłam tyle prądu, co przez tydzień nie zużyłam. <laughs> No i teraz słuchajcie, jestem gotowa, idę zaraz, wyjdę sobie wcześniej, jest dziesiąta piętnaście. <clears throat> U nas na jedenastą tutaj na, w miejscowości jest spotkanie kobiet. Nigdy nie byłam. Idę zobaczyć w bibliotece, to jest, wiecie. I idę zobaczyć, z dziewczynami się umówiłam, tu z koleżankami i idziemy na kawę, nie wiem, na ciastko. Takie, wiecie, spotkanie yy, miejscowych kobiet. Nie wiem, ile osób przyjdzie, wiecie, to nie każdy uczęszcza na takie rzeczy, ale zobaczymy. Nigdy nie byłam, idę pierwszy raz po siedmiu latach, tak, jak tu mieszkam. Ja teraz wyjdę, słuchajcie, sobie trochę wcześniej i zajdę do charity shopu. Jest dziesiąta piętnaście, także do, o jedenastej tam jest spotkanie, także mogę, mam chwilę czasu. Gabi poszedł z młodą na spacer, wziął swoją córkę <laughs> na Dzień Kobiet, tak? <laughs> Na spacer, nie wiem, poszli na kawę, na co, nie wiem, <laughs> na ciastko, także mam wolne, wolne, ale masakra w chałupie. Niby nie jest tak brudno, ale nie wiem, jakoś tak dużo rzeczy, wiecie, yy, porozkładanych wszędzie, <laughs> nie wiem. Taka zmęczona jestem, że nie wiem, jak dzisiaj ja przeżyję, ale no, zobaczymy. Także pa. Zobaczcie, byliśmy na zakupach. Mój mąż chce sobie kupić, chciał sobie kupić coś z nowych ubrań i on lubi Hugo Boss. <laughs> Dobrze. I byliśmy w tym sklepie, takiej wiosce niewielkiej. Słuchajcie, zobaczcie, ile kupiliśmy, ale to nie jest wszystko dla niego. Po prostu była taka promocja, nam zrobili takie ceny, że my wzięliśmy prezenty dla naszych, to tylko męskie ubrania, nie? Dla, dla braci, dla tatusiów, jak to powiedzieć? No, zobaczcie, ile rzeczy. Zaraz wam pokażę. No ceny po prostu niesamowite. Ze stu siedemdziesięciu euro na czterdzieści euro, słuchajcie. Także takich prezentów to my jeszcze nie zrobiliśmy. O, taka bluza na przykład. O, Boss. Pokaż. Ha, dobra, tak? Is it M size?
Mhm.
Uh-huh. Taka bluza super, zobacz, jak świetna, wiecie. Yy. O, macie Hugo Boss. To jest L K ze stu trzydziestu euro, a my czterdzieści zapłaciliśmy, nie? No słuchajcie, no cena to mi się wydaje, że <laughs> lepszej nie, nie znajdziecie. Nie wiem, ja to wiecie, tak zobaczyłam, to było tak w rogu, na takich wieszakach i widziałam, że tam pomieszane właśnie takie ubrania i później do nas przyszedł ten Ten pan, co sprzedaje tam, wiecie, i nie wiem, on zrobił nam te ceny? Nie wiem, zobaczcie ile rzeczy. <laughs> A tu, o widzicie, taka bluza beżowa, ja nie wiem, co to za kolor. To chyba mój kolor, może ja wezmę. O, i dresy takie, o, pokaż Bóg. O. Dobrze? Tu taka bluza, zobaczcie, ale fajna, ta mi się bardzo podoba. Zobaczcie, kupiłam książeczki dla, y, trzy książki za dwa euro w Charity Shop. Kati? Who is this?
P.
Pig, yes! Czyta to dla brata, ale ona też lubi poczytać. Siedzi w łóżku i czyta teraz. I słuchajcie, o, jego teraz pidżamask. Zobaczcie, niby osiem euro z Easons, a my zapłaciliśmy dwa za trzy książki. Mam jeszcze bluzkę, t-shirt taki czerwony, spódnicę, ale słuchajcie, nie pokazuję wam tak całości, bo zrobię filmy z... Może w przyszłym tygodniu będzie? Różnymi takie właśnie zakupami z second handów, ok? To widzicie z New Looka ten... Ile to kosztowało? cztery euro. A zaraz przymierzę sobie. I wzięłam to. Wzięłam jedną bluzę taką dla Gabiego taty. Fajny materiał bardzo. I taka na zamek, o. Nie wiem, czy będę pokazywać w przyszłym filmie, czy nie. O, taki na zamek tylko do połowy, do kołnierz jakby, nie? I bluzkę z kurtkę z Zary. <laughs> Za trzy euro, słuchajcie, o. Dla dziewczynki, nie? O. Tak o. Zobaczcie, mówię do Santiago, pracy domowe robimy. Mówię do Santiago, yy, coś przykleiliśmy tu Foxa i mówię, napisz numer pięć, a ja zaraz idę poszukam jeszcze naklejek. Przychodzę, a on napisał cztery, pięć, a ja już krzyczę, o nie, o nie, co zrobiłeś? A później zrobiłam, <laughs> pomyślałam, że przecież cztery, cztery też na F się zaczyna, nie? Także o, mamy feather, what fire, pit, fish, fox, football, Santi sam wybrał, flip-flops, flowers, flamingo, four and five. O, a już pani nam w przyszły tydzień też przykleiła. O, tutaj widzicie? Ale ta pani podpisuje i sama nie wiem, czy mamy podpisać. Widzicie, o, mój piękny liść sama narysowałam. Zobaczcie, jak fajnie. Unicorn, up, underwear. Tu mamy O, G, T. Tak wiecie, staram się szukać jemu. Fajne, nie? No, tu kartkę. Aha, bo tu miał sam robiliśmy. Peppa Pig. <laughs> O, zobaczcie, mój astronauta. No. A tu moja panienka pisze. Co ty tam napisałaś? Pokaż. O, jak pisze, o. Pisze, pisze. Pięknie, wow. No zobacz. Masz. Ona uwielbia kolorować. Może tak siedzieć sobie spokojnie piętnaście minut i malować.
Zobaczcie, rzuciłam chleb dla naszych wron. O, i cała rodzinka się zleciała. O! Śnieg na kamerę spadł, masakra. O nie, z góry padł, tutaj śnieg z, z tego, ze ściany leci, bo ten śnieg wczoraj to padał do, w to, w tą stronę do okna. Zobaczcie, jak ładnie. Ślicznie. Dzisiaj, słuchajcie, szkoła odwołana. Wczoraj dostaliśmy es em es a, że nie będzie szkoły z racji właśnie pogody. Żeby wszyscy bezpiecznie byli bezpieczni po prostu, wiecie, żeby nie jeździli po tych drogach. O, a Katy się śmieje. Ptaki są? Katy się śmieje. O, tutaj u nas, zobaczcie, leci śnieg z góry.
No.
Uważaj! No, później pójdziemy bałwany lepić. Wczoraj Santi z małego wieczorem ulepił, a dzisiaj, wiecie, już lepsza pogoda, bo nie wieje tak. Kati, zamykamy! No nie chcę zamknąć. Kati! Zobaczcie, odpycha. Zimno jest, chodź. Świnki Pepy na w śniegu się bawią. O, Daddy Pig! I dwie Pepy skaczą się. O, o. Nie rozwalę, Katusia.
Make one out.
Okay, I give her something. One sec. O. Chwila spokoju, tak? <laughs> Albo i nie, zaraz będzie się żart.
Yeah.
Zobaczcie, czyszczę ekspres do kawy, bo Gabi stwierdził, że coś nie działa. Chyba się zapchały te dziurki. Bo on ich... Tutaj nie widać tego. One mają... No widać, takie małe dziurki. Gabriel tego nigdy nie myje. Ja z tego ekspresu nie korzystam, tylko on. Yy, wiecie, ja czasami tam myję, ale mi się wydaje, że to powinno być codziennie myte, wiecie, po każdym użyciu jakby, nie? Ta kawa. A on zostawia to fusy tutaj w tym i mimo wszystko chyba się po prostu zapycha, ale już działa. Teraz płukam drugi raz. Takim specjalnym płynem używam, słuchajcie, do, do żelazek, do czajników i do ekspresów. O. Także spuszczam teraz to drugi raz. <laughs> Wow. A co tu się stało? Nikt nie odśnieżył? O, ale słońce daje.
Look!
<laughs> O, Daddy Carrot on the other way. <laughs>
Is it?
O, jaki fajny snowman. Proszę.
Hajde, you took Hajde, Santi, sit.
Sanki.
Hold hand, put legs up.
Mommy, look!
Wow, I'm looking.
So loud.
<laughs> A Katy jak mówi. <laughs>
Yeah, sit. Come to Sandy Zimmer?
It's okay. Hi. Come. <laughs> Pięknie idziesz. Ciężko chodzić, co, Katy? To się nie przewróć. Katy, be careful. <laughs>
Mommy, that is coming down.